Tak rodzi się wiara. Dokładnie tak, jak usłyszeliśmy w tym fragmencie z Ewangelii według świętego Łukasza, w tej scenie zwiastowania Maryi, że będzie matką Bożego Syna. W tym schemacie, według tego wzorca, rodzi się wiara. Scena zwiastowania i całe to wydarzenie podpowiada nam jako pierwsze to, że cała inicjatywa zbawienia, inicjatywa uwierzenia jest po stronie Pana Boga. To Bóg pierwszy zaprasza człowieka, Bóg pierwszy wyciąga rękę do człowieka, pragnąc naszego szczęścia. Bóg przychodzi przez swoje słowo, przychodzi przez sakramenty, przez wydarzenia, przez ludzi, ale też przychodzi tak jak mawiał ojciec Joachim Badeni, dominikanin już nieżyjący, o którym bracia mówili, że był mistykiem. On mówił, że Bóg przychodzi, by nas zauroczyć. Przychodzi pełen uroku i blasku, aby błyszcząc przez słowo, przez piękno liturgii, muzyki, śpiewu, przez piękno kościołów, przez ten blask światła wpadający przez witraże w słoneczny dzień, aby człowieka zachwycić, dotknąć, zauroczyć. Ale cała inicjatywa zbawienia, ratowania, objawienia się, zaproszenia do wiary jest po stronie Pana Boga. Bóg pierwszy. I to wydarzenie zwiastowania, gdy Bóg posyła Archanioła Gabriela do Maryi, pozdrawiając ją tymi słowami: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami, mówiąc całą prawdę o tym, kim Maryja jest, jak Bóg ją widzi, jak Bóg ją stworzył. I Maryja na te słowa, gdy to usłyszała, gdy usłyszała prawdę o sobie, to ona się na te słowa zmieszała i rozważała, co miałoby znaczyć. W swym sercu o tym myślała.
Bracia, siostry, księża, w chwili Chrztu Świętego Pan Bóg uczynił nas swoimi przybranymi dziećmi. Wołamy do Boga Ojcze nasz. Mówię do Boga Tato, Abba, tatusiu. A Bóg zawsze, gdy ja mówię do Niego Ojcze, On mówi dziecko moje kochane. Dziecko moje ukochane. Ukochany mój synu, ukochana moja córko. Kiedy ostatni raz rozważałeś, kiedy się ostatni raz zmieszałeś na te słowa i kiedy raz, ostatni raz myślałeś o tym, że jesteś ukochanym dzieckiem Boga? Maryja rozważała w swoim sercu, co miałoby znaczyć to pozdrowienie, ta prawda o niej. Bo Bóg w ten właśnie sposób patrzy na nas, w ten właśnie sposób nas postrzega jako Jego dzieci. I mało tego, być dzieckiem Boga to nie jest nic strasznego, obraźliwego, ale może to napawać człowieka lękiem, dlatego też te słowa anioła do Maryi i słowa do nas: nie lękaj się, nie bój się, bo znalazłeś łaskę u Boga. Czasem myślimy o tym, gdybym mieszkał w innej części świata, byłbym muzułmaninem, Żydem, wyznawcą buddyzmu czy innej religii, ale Pan Bóg chciał mieć ciebie i mnie tutaj i chciał nas mieć w tym świecie jako chrześcijan, katolików, bo znalazłeś bowiem łaskę u Boga i przez twoich rodziców, przez twoich dziadków. Pan Bóg wlał przez Chrzest Święty tę iskrę wiary w nasze serca i chce, abyśmy żyli tutaj. I abyśmy jako chrześcijanie katolicy byli światłem dla tego świata, byli tym odblaskiem miłości Boga, Bożego przebaczenia, Bożego patrzenia na świat, Bożej łaski. Tutaj jesteśmy potrzebni, aby przez nas mógł się objawiać pokój Boży, miłość Boża, nadzieja Boża wobec tego świata, głodnego, spragnionego, zabieganego, abyśmy byli znakiem, znakiem miłości Boga. I całe to wydarzenie, to wszystko, co Maryja słyszy w następnej części, czyli oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus, on będzie wielki, będzie nazwany Synem Najwyższego. To jest to zaproszenie do realizowania Bożego planu, że Maryja pocznie i porodzi Bożego Syna.
I dla mnie, i dla ciebie Pan Bóg ma wielki plan. Jezus chce się przez nas rodzić dla ludzi żyjących obok nas. Jezus chce przez nas ich kochać. Chce przez nas uczyć ich przebaczać. Chce przez nas nieść nadzieję, pokój, cierpliwość, łagodność, opanowanie. Chce zanosić to do naszych bliźnich. Ale Bóg nieustannie nie ma ciała. Nieustannie szuka ciała, jak szukał ciała dla Jezusa Chrystusa, dla Słowa, aby Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. I idzie dalej przez wieki, szukając ciała dla Słowa, ciała, które będzie gotowe słuchać i ciała, które będzie gotowe patrzeć jak On, kochając i nie osądzając. Ciała, które będzie gotowe wyciągnąć dłoń do pojednania, do przebaczenia i do błogosławienia, jak Jezus. Ciała, które będzie gotowe iść na krańce świata, by głosić dobrą nowinę, jak Jezus. Ciała, które będzie gotowe głosić Słowo swoim życiem, swoim postępowaniem, swoim słowem, jak Jezus. I Słowo potrzebuje nas. Słowo potrzebuje naszych ciał, abyśmy nieśli Ewangelię, byśmy w tej sztafecie wiary mogli pomagać Bogu nieść, zanosić Słowo. Być może w czyimś życiu z nas tutaj dzisiaj będących, obecnie czy przez ostatni czas, ktoś przeżywa kryzys, trudności z wiarą, wątpliwości, może jest niewierzący czy mało wierzący. Zachęcam Cię, bracie, siostro, by patrzeć dalej na Maryję, bo Maryja wobec tego, co usłyszała, zaczyna pytać, jakże się to stanie? Jak to się stanie, że będę matką Bożego Syna, skoro nie znam męża? Mamy prawo przeżywać trudności, kryzysy w wierze. Być może twoje dziecko, nastolatek w twoim domu, twoje dzieci, które już wyjechały z domu i mieszkają gdzieś indziej, mają swoje rodziny, tracą wiarę, gdzieś gubią się w tym świecie. Mamy prawo się gubić, mamy prawo przeżywać trudności, kryzysy. I Bóg jest tym, który chce nam pomóc przez to przejść, bo mówi: pytaj, szukaj. Jakże się to stanie, pyta Maryja.
Pytaj również, przechodząc na tej drodze od wiary dziecinnej, kiedy prowadzeni za rękę mamy, taty, babci czy dziadka biegliśmy z chęcią do kościoła przez kryzys nastolatka czy dwudziestokilkulatka, gdy przez kilka miesięcy, lat czy kilkanaście lat czuję, jakbym nieustannie był w kryzysie wiary, jakbym nie czuł tego. Ale szukaj, pytaj. Pytaj Boga, pytaj tych, którzy wierzą, tych, którzy czują obecność Boga, pytaj świadków wiary, pytaj Jezusa na adoracji, na Eucharystii, na spowiedzi, jak to się dzieje, albo jak to jest możliwe, żeby uwierzyć. Kilka dni temu podczas jednej z lekcji religii w szkole, w liceum, uczniowie w jednej z klas zapytali mnie, gdy rozmawialiśmy o niepokalanym poczęciu Maryi, jak to jest możliwe, że ona poczęła się bez grzechu pierworodnego, że była pełna łaski, czyli nigdy zły duch nie miał nic swojego w Maryi, bo tam nieustannie było życie Boże. Dalej, jak to jest możliwe, że czcimy Maryję jako Boga Rodzice Dziewice, że ona przed, w trakcie i po narodzeniu Jezusa pozostała dziewicą, bo tak wierzy Kościół. Przecież biologia, anatomia, fizyka, jak to jest możliwe? I ja odpowiedziałem tak bardzo prosto, jeżeli Bóg chciał, aby Jego Syn znalazł ciało, mieszkanie w kobiecie najczystszej, najpiękniejszej, bez grzechu i chciał dokonać takiego cudu, to dlaczego nie? Przecież jest Bogiem. Więc dlaczego nie mógł tego uczynić? Dlaczego mierzymy nieustannie Boga naszym myśleniem? Zmierzyć, zważyć, a najchętniej to pewnie, a dlaczego w serwisach społecznościowych czy mainstreamowych, dlaczego nie ma nagranej rolki z tego wydarzenia, jak Archanioł przyszedł do Maryi, czego nikt tego nie nagrał? A gdzie jest wiara? Bo skoro coś wiemy, czy wiedzielibyśmy, to w co mielibyśmy wierzyć? Na wiarę przyjmuję to, co Bóg uczynił, stając się tym, który robi kolejny krok w wierze. Bo są takie wydarzenia w życiu dziecka, nastolatka, człowieka, który potem rozpoznaje swoje powołanie, studiuje, zakłada rodzinę, staje się kapłanem, siostrą zakonną, idzie dalej w swoim życiu. Dlaczego nie?
Dlaczego nie odczytywać Boga na kolejnych krokach mojego życia, że jest, że przeprowadza, że bierze za rękę i prowadzi dalej? I w tych pytaniach Archanioł odpowiada, że to Duch Święty zstąpi na ciebie, moc Najwyższego cię osłoni, a to święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym, a na dowód tego, że jest to możliwe, twoja krewna Elżbieta jest w szóstym miesiącu, ta, która już jest w podeszłym wieku, nie miała dzieci, mówiono, że jest niepłodna, jest w szóstym miesiącu teraz. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. I to jest ta odpowiedź, że dla Boga nie ma nic niemożliwego. Dla nas ludzi jest. Chociaż wielu współczesnych, głoszących przeróżne teorie, wymyślone ideologie, myśli, że uczynili siebie bogami, że Boga złapali za nogi i Go wdeptali w ziemię i sami czynią się bogami. Ale to dla Boga nie ma nic niemożliwego. Biskup Jan Niemiec, już nieżyjący ponad cztery lata, który pastorzował na Ukrainie w Kamieńcu Podolskim, Gródku, gdy komentował ten fragment Ewangelii dziesięć lat temu podczas rekolekcji, które głosił w parafii, gdzie byłem w Przemyślu, to powiedział tak: Pan Bóg nie dzisiejszy, już nie takie rzeczy widział i wyprowadził z tego dobro. Pan Bóg nie dzisiejszy, już wiele historii widział w życiu świata i sobie z tym poradził, wyprowadził dobro, przeprowadził do wiary, ocalił, uratował, wybawił. I przychodzi taki moment, że wobec tego wszystkiego, co Pan Bóg uczynił, wobec tego całego zachwytu nad miłością Pana Boga, nad mądrością, dokonuje się kolejny krok w naszej wierze. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Gdzie Maryja potwierdza, niech mi się stanie tak, jak mówisz, czyli wierzę w słowo. To jest ten cud, o którym napisał święty Augustyn i wielu innych świętych, że zanim Maryja stała się matką Jezusa, to stał się najpierw dużo większy cud. Czyli zanim Maryja stała się matką Jezusa, to najpierw uwierzyła, że może stać się matką Jezusa. Cud wiary.
Bo ona uwierzyła, że pocznie się pod jej sercem Boży Syn bez udziału męża, z Ducha Świętego, ale ona największy cud się stał wtedy, gdy uwierzyła, że może być matką Jezusa. I wtedy Jezus się poczyna pod jej sercem. To jest bardzo piękne słowo, bo poczęcie to znaczy początek. I niepokalane poczęcie Maryi, czy niepokalany początek jej życia, bo Bóg stwarza duszę człowieka, naucza nas Kościół wtedy, gdy poczyna się dziecko, nie wtedy, gdy się dopiero urodzi, ale wtedy, gdy się poczyna pod sercem matki, wtedy Bóg stwarza już duszę dla człowieka. Dlatego tak ważne jest dla nas jako katolików, aby życie ludzkie było chronione od poczęcia aż do naturalnej śmierci. Dlatego tak nielubiany jest ten głos Kościoła, bo świat nienawidzi tego, co jest Bożym patrzeniem na człowieka. Bo zły duch nienawidzi tego, co jest Bożym patrzeniem na człowieka. I na koniec to dzisiaj jest ten dzień, w południe przeżywaliśmy godzinę łaski od dwunastej do trzynastej, raz w roku, ósmego grudnia, na podstawie objawień Matki Bożej w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym i czterdziestym siódmym roku we Włoszech, włoskiej pielęgniarce. I Matka Boża prosiła, aby to rozsławiać na cały świat, aby w tej właśnie godzinie, raz do roku, od dwunastej do trzynastej, ósmego grudnia, prosić Boga przez orędownictwo Maryi o wszelkie łaski, jakich potrzebujemy, szczególnie o nawrócenie dla najbardziej zatwardziałych grzeszników. Mówiła Maryja, że ci, którzy będą się modlić wtedy, będą mieli łaskę wymodlenia największym grzesznikom nawrócenia, gdzie będą masowe nawrócenia, gdzie, gdzie serca twarde jak marmur będą kruszeć i zwracać się do Boga i rozpalać się miłością i wiarą na nowo. Jeśli chodzi o objawienia prywatne, bo jest to objawienie prywatne, w jaki sposób Kościół to uznaje albo nie uznaje. Uznane przez Kościół objawienia są w ten sposób, że Kościół nie potwierdza, nie mówi, że tam się objawił na pewno Pan Jezus czy Matka Boża, tylko idzie od drugiej strony to potwierdzenie, że Kościół, badając przez lata wszystkie treści, które były głoszone podczas tego orędzia, tych objawień, wydaje następującą opinię, że wszystko, co było powiedziane w czasie tego orędzia, nie jest sprzeczne z Pismem Świętym, nauczaniem Kościoła i tradycją przez wielką literę T, tradycją Kościoła, i dlatego może być praktykowane i dlatego są owoce.
I tak jest z tymi objawieniami i z Fatimą, Lourdes, i z objawieniami w Polsce w Gietrzwałdzie i świętej Faustynie, gdy Pan Jezus się objawiał. Nie ma tam nic, co jest sprzeczne z Pismem Świętym i nauczaniem Kościoła, dlatego Pan Bóg daje nam takie perełki, przez które chce szukać też tych, którym Słowo Boże nie wystarcza, którym Eucharystia, spowiedź jakoś nie daje smaku tego, tylko chcą szukać więcej, głębiej. Daje Pan Bóg takie koła ratunkowe, aby na nowo człowieka przyprowadzić do Eucharystii, do spowiedzi, do modlitwy, do Boga. A dlaczego akurat o tej godzinie? Jest takie pojęcie biblijne jak kairos. My mierzymy czas chronos, czyli jak na linii czasu, że było coś pięćdziesiąt lat temu, siedemdziesiąt, dwa tysiące, a ten czas kairos, czyli że teraz, że Bóg wybiera konkretną chwilę, w, to, w której dokonuje się ratunek dla mnie, coś niezwykłego, co pamiętamy, wspominamy, że wtedy czułem obecność Boga, wtedy dokonał się cud w moim życiu, wtedy ta niezwykła msza święta, spowiedź, adoracja, kiedy Pan Bóg jakby pomógł mi przez coś przejść. Korzystajmy z tego, co Bóg nam daje, modląc się również za tych, którym do Boga nie po drodze, których serca są właśnie twarde jak marmur, aby Bóg swoją łaską przez orędownictwo Maryi kruszył, rozpalając na nowo do miłości, zaufania i wiary. Bo tak rodzi się wiara.